Kurde, no już starczy, no. Dobra. No cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. Dziś jesteśmy w PCD Simulator. No i wszedła pewna aktualizacja, a mianowicie aktualizacja zimowa, no i widać bardzo dużo zabawy w teksturach, czyli między innymi, no drogi są praktycznie teraz w całości pokryte śniegiem. Aczkolwiek tutaj występują jeszcze takie błędy, że się coś pojawia, coś znika. Nie wiem, czy to jest jakaś próba optymalizacji czegokolwiek. Jeśli chodzi tu faktycznie o te FPS-y, no to jest jak zwykle, jak się patrzy na sławno, spada do 50. 49 było najniższe, z tego co zauważyłem. Wszędzie inne jest całe 60, także mi się. Generalnie jest lepiej niż chyba było ogólnie do tego czasu, bo przez to w DW, no to też trochę optymalizacja siadła. Ale co tu widzę? Trochę wam tu napadało w tym salonie i aż nie wiem. Ale co tutaj się dzieje w changelogu? Mamy tu wersję 1.3.8 i zima, mapa i pojazdy w pełni pokryte śniegiem. Wiele efektów śnieżnych podczas jazdy, śliskie drogi i lód, deszcz zastąpiony padającym śniegiem. Dobra, bo chyba rok temu faktycznie padał deszcz <laughs> w zimę i no dobra. Mamy tu jeszcze nowe samochody. Rudolf Safira, Rudolf Insign, Rudolf Astar, RBE 80, RBE 6. Przerobione pojazdy to Laguna i Springton, odświeżony model to Ducat. Oczywiście mam taką małą sumę pieniędzy, między innymi przez to, że zakupiłem te wszystkie pojazdy, chyba wszystkie. Mamy to Audi 80, 1.9 TDI, mamy szyberdach nawet, w środku jest, o, nawet w środku. Te nowe pojazdy mają bardzo spoko interior, podoba mi się. O, nawet patrzcie, tak typowo dla diesla jest zegar zamiast obrotomierza. Rudolf Safir też całkiem jakiś tutaj ma przyzwoity ten interior. No oczywiście to jest Opel Zafira. Fajny zabieg generalnie, żeby uanglojęzycznić te nazwy, żeby, w sensie mówię tu o modelu głównie, czytając je praktycznie brzmią podobnie strasznie. Rudolf, ogólnie chyba wszystkie Ople w tej grze zostały zamienione na nazwy na Rudolf, bo wcześniej był chyba OPL, jeśli się nie mylę. Laguna, okej, Laguna miała remaster, nigdy nie wiem, jakoś nigdy nie zdarzyło mi się nim jechać, ale widać mamy tutaj taki znaczek inny. W ogóle w milach tutaj jest 170 na blacie, też jest tutaj jakiś ekranik, czy tu są mapy polskie? O, ty, to jest Elbląg, ty. O, radio FM SK, Opel Insignia, napędzie na 4 ona jest w ogóle. Tu też w sumie w tej Lagunie jest AWD. Też Zafira jest przed nim. Będziemy sobie to oczywiście opatrzać na osobnym teście sprawnościowym nowych pojazdów. Tutaj mamy Asterkę Bożą. No tutaj już nie ma liczniczków, też mało tekstur jest. Jest Mercedesik. Teraz chyba koła są, bo mi się zdaje, że koła teraz są lepiej dopasowane do ogólnej wielkości całego busa. Jest trochę krótszy. Też ma 2.0 V Maxu i też mu Grafcomp dodali, czyli przebudowali podwozie. Coś tu jeszcze Ducat miał chyba. Ducat to jest to, nie wiem czy on ma Grafcomp szczerze. Możliwe, że ma, ale nie wiem, nie chce mi się, bo jakoś po prostu za nimi nie przepadam, dlatego nigdy nie sprawdzałem busików. BMW 330i, z tego co kojarzę, nie zostało naprawione, dalej jest jakby w dieslu. Audi A6 już w AWD, I teraz tak. Nie ma tu jeszcze event carów z tego względu, iż odliczanie zacznie się w sobotę, czyli tak naprawdę wtedy, gdy chyba wskakuje ten film. Także nie ma tutaj nowych event carów, one będą prawdopodobnie odkryte później. I ja mam szczerą nadzieję, że nie bez przyczyny to Audi 80, które znajdziemy gdzieś tutaj na początku, RB80, jest w przednim napędzie. Ja mam szczerą nadzieję, że ono będzie w AWD i w Quattro, tym legendarnym z Audi 80. Oczywiście jako event car. O, proszę bardzo, tak wygląda tutaj, tak wygląda nowa mapa ogólnie, cały tutaj powiat. Jedyne, do czego się tu bym przyczepił, że to jest małe i patrzcie, to Darłowiec, Krupy, to jest nieczytelne troszeczkę. Ja bym to tak powiększył mniej więcej, też tą mapę tak bardziej bym, ogólnie wykluczyłbym z tej mapy te zamazane obszary. No ale to tylko takie moje przemyślenia co do tego. Kierunkowskazy są tu inne, dobra, spokojnie. Takie rzeczy będziemy sobie oceniać później, <laughs> na innym filmie, bo ja się tu skupiam na złych rzeczach. Chyba wszystko sprawdziliśmy, jeśli chodzi o pojazdy. I teraz tak, jak widzicie, mamy akurat białego, więc może tego nie widać trochę. Jest tutaj ośnieżony ten samochód. O, kolejna rzecz. Ciągnie się za nami chmurek dymu. Dla mnie taki dymek, jak teraz się wydobywa spod tych opon, na spokojnie by zastąpił te ślady opon, co kiedyś były. W sensie wtedy, gdy się zaciągało ręczne albo ruszało się zrywem. Od teraz można tankować tylko po wyjściu z pojazdu, czyli jednocześnie z tankowaniem trzeba też wyjść, żeby <laughs> wziąć paczkę. A przez chwilę można było sobie podjechać, pyk, nie trzeba było wysiadać szybko. No i proszę bardzo, możemy tu refuelnąć. W ogóle możemy iść sobie na przykład do tego dystrybutora i stąd sobie refuelnąć samochód, czy jakiś komunikat wystąpi. W ogóle tutaj też jakiś taki błąd jest z teksturami. Okej, <laughs> czyli mogę refuelnąć sobie samochód z jakiegoś tam dalszego dystrybutora. To już troszeczkę inna sztuka, żeby chyba to zrobić, ale wykonalne, wykonalne. Pociąg z Darłowa dociera do Darłowca. No gdzieś tu przed chwilą jechał ten pociąg, ale kurde, zobaczcie, jak ta zima tutaj ładnie wygląda cała, nie? Świąteczna muzyka w menu, no to co słyszeliśmy na samym początku. Dźwięki wagonów pociągu, to też jest fajna rzecz. Ja to słyszałem i to w ogóle było już jakiś czas temu, tak mi się zdaje. W sensie, jeszcze jak nie było zimy, to już było. Manualny przycisk obracania pojazdu przepisany z F na B. Nie wiem czemu tak szczerze się stanęło, ale nie wiem czemu, może planują, nie wiem, wyłączanie samochodu pod F albo coś w tym stylu, bo w sumie w Golfie tak było, z tego co pamiętam. Interfejs paliwa znika poprawnie po włączeniu wolnej kamery. O, i całkiem spoko. Można sobie walnąć takiego screenka. No. Jak widzicie, pociąg tu dojechał, tylko mi to przeszkadza ta ikonka e-drive. No, pociąg sobie tam dalej wiedzie, jak widzicie, tutaj obok Darłowca sobie przejeżdża. Także naprawdę mega. O, i tutaj się zatrzymuje. I koniec. Co to jest za AWD? No niby ta Laguna jest w napędzie na 4. Bardzo proszę o wykorzystanie w pełni swoich możliwości napędu na 4. O, ja się obawiam, że nie jest w napędzie na 4, bo za bardzo tutaj Wiruje kołami z przodu. Może po prostu statystyki nie są zaktualizowane odpowiednio. Naprawiono odblokowywanie się komunikatów E usiąść podczas jazdy. Ale przed chwilą chyba był ten błąd. W ogóle patrzcie tutaj taką rzecz. Się respią jakby automatycznie linie, na środku linii nie ma. Nie wiem, czy to jest optymalizacja, czy coś im się zepsuło przy wpisywaniu wartości typu render albo coś. Tutaj nagle się ciągła kończy, są tylko po bokach linie, a już jakbyśmy jechali, nie wiem, DK37, no to tam jest normalnie, czy w sensie no, normalnie, w tym sensie, że nie widać linii w ogóle. Też w kilku miejscach na mapie jest ślisko. Podczas śniegu, z tego co mi wiadomo, no to się ten lód respi praktycznie na całej mapie. No i dobra, my po krótkim cięciu jesteśmy z powrotem w Sławnie, aby zaprezentować wam nowy odbiór paczek, który się tutaj znajduje, a mianowicie jest to M. Kruszewski, firma transportowa. Mamy tutaj kraty, palety i paczki. No i dobra, dostaliśmy na przykład paczkę do Malechowa, czyli mamy Malechowo 8. O, proszę bardzo, nowy punkt odbioru paczek w centrum Sławna. I teraz kolejną rzeczą, jaką sobie sprawdzimy, będą powiadomienia o ukończeniu dostaw. Czyli po dostarczeniu dostajesz powiadomienie, w którym informują cię, ile zarobiłeś z tej paczuszki. Także akurat dostaliśmy do Malechowa, także będziemy wybierać się właśnie w tamte strony. Jedna z rzeczy, którą jeszcze naprawili, to problemy z ładowaniem się menu głównego. Czy to jest lód, tak jak za każdego roku? Chyba nie, ale gdzieś tutaj na pewno jest lód. O tak, tutaj jest lód zdecydowanie, że go jakoś nie widać jakoś tak szczególnie. Powoli dojeżdżamy do Malechowa, wyjechaliśmy z Malechówka i mamy do numeru 8. Tutaj fotoradar trzeba zwolnić, 4, 7, 9 i 8 to chyba jest karczma. No i dobra, jest tutaj numer 8. Dostarczamy i mamy, proszę bardzo, 900 pelenów, bo nie mam prawa jazdy, to trochę mało. Jak widzicie, tutaj są zaspy, jest tych zasp bardzo dużo. Ja bym się nie obraził, gdyby tych zasp było więcej na całej mapie. Bo co, można się w nich zagrzebać tak w sumie? Sprawdźmy. Podjedźmy sobie w zaspę i co? Nie, one nic takiego nie robią, typu problemy z jazdą, także okej, tutaj na zajezdnie można, czy zajezdnie, na pętlę można sobie wjechać z tego co widzę, także spoko. Tam dalej nic się nie zmieniło. Tak naprawdę jedyne, czego nie sprawdziliśmy, to jest dźwięk wagonów pociągu. Także właśnie będziemy tu zmierzać w kierunku Sęczkowa. Akurat teraz nic nie jedzie, ale nie wiem, podjedziemy sobie na przykład tutaj. To z tego co zauważyłem, na offroadzie jest o wiele bardziej ślisko niż wcześniej. Szkoda, że tutaj już zobaczcie, na tej mapie na przykład już nie ma torów oznaczonych, a ciekawe czemu. O, zapalił się, rogatki zaczęły się palić, tutaj się zmieniło się światło na zielone. Zaraz gdzieś tutaj pociąg powinien się pojawiać powoli. O, już widzimy z daleka pociąg, który nadjeżdża. Jak widzicie, też taki spory dymek za nim się ciągnie.
Ale tu się kopci. Kurde, ale to jest akurat mega spoko rzecz. O, <laughs> ja, jak tu zakopcił, cała droga. Fajnie, że on się tak ciągnie i to daje dobry efekt nawet. Także to chyba wszystko, jeśli chodzi o cały update zimowy. Mamy oblepione samochody śniegiem. Śnieg jest faktycznie teraz na drogach i to nawet ładnie wygląda. Efekty śnieżne też są spoko. A witam was jeszcze w sobotnią dogryweczkę, bo kończę już właśnie montować ten film, który właśnie oglądacie. I mamy tutaj odliczanie, proszę bardzo, do eventu. Zostało 6 dni, 7 godzin, 40 minut w momencie, kiedy to nagrywam. Także okej, Gicior, Rewards Presents, chyba jeszcze tu nic nie ma. Ale nie, niestety jeszcze nowych eventowych aut nie ma, tutaj możemy sobie odpalić w każdym momencie, z tego co widzę. Ja sobie jeszcze szybko podjedziemy zobaczyć, czy coś naprawili z tych rzeczy w ogóle, bo mi się zdaje, że większość już rzeczy zostało naprawione. No, także chyba te wszystkie błędy tutaj zostały naprawione. I mi się zdaje, że teraz to o wiele lepiej wszystko się prezentuje, jak te linie się tak dziwnie nie wczytują na oczach. Tutaj jeszcze widzę, że to występuje niestety, no cóż, to no już nic nie poradzę. Szkoda wielka. No ale fajnie, że jest ten event, że on się pojawi za te 6 dni, także zakładam, że to się jeszcze jakieś zakładki odblokują dodatkowe. Także na ten moment to będzie już chyba wszystko. Dziękuję wszystkim, co dotrwali do tego momentu. Zapraszam do oceny filmu, do zostawienia subskrypcji na kanale, do zakupienia wspierania po specjalne bonusy. No i co, ja was już żegnam. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się do następnego. No i cześć.